Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj zabieram Was na zakupy do sklepu ArmyWord. W sklepie, w którym bardzo często się zaopatrujemy na nasze wyprawy. W tym sklepie znajdziesz ekwipunek na swoją wyprawę. Chodźmy do środka. Ja swoje rzeczy już zakupiłem. Dzisiaj wymieniłem swoją starą czapkę na nową. Także zapraszam Was wszystkich. Wpadajcie do ArmyWord, bo tam znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz na swoją leśną wyprawę. Z tej okazji chcielibyśmy Wam zaproponować dwa gratisy w postaci dwóch koszulek, jednej szarej, jednej zielonej, którą możecie wylosować w konkursie. Wystarczy, że napiszesz pod tym filmikiem krótki komentarz, dlaczego lubisz chodzić do lasu, a my wśród komentarzy wylosujemy po prostu dwie koszulki, które polecą do Was.